Moi drodzy, czy nie macie czasami tak, że siedzicie sobie na kanapie z ulubioną whisky w ręce? Stolik, co prawda piękny, ale stoi troszkę daleko. Już macie tyle lat, że plecy bolą, żeby odkładać to z powrotem na stolik, a tak ogrzewać w ręce też nie wypada. Przydałoby się coś, żeby sobie odłożyć tą szklaneczkę. Na przykład coś takiego. I teraz kulturalnie możemy sobie odłożyć szklaneczkę. A tak na serio, to zapraszam na kolejny film, gdzie <laughs> będę robił ten stolik. Tak naprawdę osiemdziesiąt procent tego, co zobaczycie, to są rzeczy pod tytułem nie wiem, nie znam się, nie robiłem, ale spróbuję, także bądźcie wyrozumiali. Efekt na zdjęciach zobaczycie na końcu. Zapraszam, żeby nie przedłużać, zaczynamy.
Także witam jeszcze raz wszystkich bardzo serdecznie. Tradycyjnie zaczynamy od rozcinania tarcicy. Zmieniam tylko tarczę na taką z mniejszą ilością zębów. Nowa, nowa zagłębiarka kupiona przeze mnie, bo ma większą głębokość niż ta poprzednia, głębokość cięcia, bo przy tej tarcicy pięćdziesiąt pięć milimetrów, która czasami jest odrobinę grubsza, nie starczało mi tam, dosłownie brakowało dwóch do trzech milimetrów przy tej poprzedniej zagłębiarce, którą bardzo lubiałem. Ale tutaj jest te parę milimetrów więcej i już robi to dużą różnicę, bo nie trzeba ręcznie docinać tego, tego kawa, <laughs> tych dwóch milimetrów, które zwykle zostawały. Tutaj nie ma co wiele opowiadać, tradycyjnie po prostu obróbka, żeby uzyskać prostopadłe krawędzie, wyrównać wszystko. Kilka dni to poleżało, żeby, że powiem, się zaaklimatyzowało i możemy zacząć rozcinać na cienkie plastry, jakby to nazwać, cienkie, cienkie listwy. Ustawiłem tutaj troszeczkę poniżej czterech milimetrów, żeby mieć jeszcze co zebrać. Tutaj po każdym, po każdym przecięciu raz przejeżdżałem przez wyrówniarkę, żeby te malutkie fale, które zostają po, po brzeszczocie, wyrównać. O, przez, przez wyrówniarkę i znowu. I tak dwie deski długości ponad półtora metra rozciąłem. Po sześć z każdej deski mi wyszło, czyli mamy dwanaście takich wąskich listew. Żeby to jeszcze dokładniej wyrównać i jeszcze odrobinkę z grubości zebrać, położyłem na stole wyrówniarki taką podstawkę z, ze zwykłej, ze zwykłej płyty, żeby troszeczkę móc jeszcze bliżej ostrzy ten materiał prowadzić, bo tam chyba jakaś jest około czterech milimetrów najmniejsza grubość materiału możliwa do obróbki na grubościówce. Mamy przygotowane tamte listwy, z których będziemy gięli podstawę naszego stolika.
Ale że będzie to stolik z podstawą, która będzie gięta właśnie tak warstwowo, warstwowo i próżniowo, to potrzebujemy formy. Formy, na której to będziemy właśnie giąć, która będzie, jak powiem, trzymała ten nasze, te nasze listwy w takiej pozycji, w takim ułożeniu, jak, jaki kształt chcemy, chcemy uzyskać. No i tutaj najpierw sobie wytrasowałem, narysowałem kształt taki jakby jednej czwartej tego, tej naszej formy, która, która mnie interesuje. I ten, tą jedną część wykańczam bardzo dokładnie tutaj na szlifierce i zaraz ręcznie też, żeby uzyskać dokładnie to, co, tak, jaki kształt chcę. I mając już jedną, traktuję ją teraz jako szablon. Potrzebuję jeszcze trzech, łącznie czterech. Więc najpierw odrysowywuję sobie na trzech pozostałych kawałkach M D F-u właśnie ten kształt. Z grubsza wycinam tak dwa trzy milimetry od, od linii, może mniej. I teraz już na podstawie tego szablonu, czyli tej, tej, tej jednej czwartej pierwszej, na początku przy pierwszym przejeździe wycinam sobie jeden, jedną część, a potem już dwie naraz. Trzech naraz by się nie dało, bo nie mam tak długiego freza, ale ten sam, ta sama część, która była w szablonem przy pierwszym frezowaniu, tak samo jest teraz przy drugim, więc dzięki temu uzyskujemy cztery identyczne ćwiartki, tak jakby. Teraz mm, rozrysowuję sobie, gdzie wywiercić otwory na ściski, które będą potem potrzebne przy, yy, przy formowaniu tego. To nie ma, to wszystko jest w ogóle zupełnie na, na czuja robione. Nie ma tutaj jakichś zasad żadnych zachowanych, które powinno się zachowywać. Nie znam takich, ani nie, nie, nie znalazłem. Po prostu na zdroworozsądkowo albo i niezdrowo to traktuję. No i teraz tak, dwie połówki sklejam ze sobą. Dodatkowo taką listwę wzmacniającą naklejam raz, żeby to się mocniej trochę trzymało, a dwa myślałem, że może być mi potrzebna też do ścisków ewentualnie, ale nie była potrzebna. I tutaj dwie kolejne ćwiartki, bo jak powiem, to musi być grubsze, więc mamy te dwie części takie same, jak gitary trochę wyglądające. O, widzicie, jedna i druga. I teraz muszę je zrobić jakiś dystans między nimi. Dystans właśnie na szerokość tego, tej naszej nogi, jednej połowy nogi stołowej, która, która będzie jednoczasowo na tym robiona. Ułożyłem w taką choinkę po, na, na tym pomiędzy otworami, na tym szablonie naszym do gięcia. Przykładam drugą połówkę, ściski. Tutaj żadnej, jak powiem, filozofii nie ma, tylko żeby ten, te, te obie części były ze sobą idealnie w prostopadle, równolegle i wszystkie kąty zachowane, żeby nie było przesunięcia między jednym a drugim, bo wtedy wszystko mielibyśmy przekoszone. Tutaj doklejam jeszcze taką podstawę, która służy do tego, żeby lepiej do stołu móc to umocować podczas, podczas klejenia. No i teraz przygotowuję do naszego próżniowego worka akcesoria, czyli sam worek uciąłem na odpowiednią długość. To jest uszczelka. Z jednej strony na razie zaklejam od razu. Wycinam otwór do zaworu próżniowego. O, wkręt, to jest zawór, który właśnie wkręcam. I w ten rękaw będę wsadzał sześć warstw, czyli tak naprawdę sześć tych cienkich listewek jedna na drugiej, które właśnie tutaj, które tutaj widzicie. To jest klej do forniru Titebonda. On ma to do siebie, że on nie przechodzi przez pory drewna, chociaż ma, i ma dużo dłuższy czas otwarcia, więc dlatego go wybrałem, ale mam wrażenie, że on jest trochę mniej silny, mniej mocny i wydaje mi się, że trochę poliuretan mógł być lepszy. Tutaj to zielone to jest taka specjalna siatka, która zapewnia równomierne rozprowadzanie tej próżni tak naprawdę, bo jeśli nie byłoby jej, to ten zaworek by zassał po prostu worek, zamknąłby się, że już jest próżnia osiągnięta w środku, a w innych miejscach mogło być jeszcze powietrze, więc po to jest ta siatka, żeby równomiernie móc całe powietrze wyciągnąć z tego. A dlaczego w ogóle w taki sposób dziwny to, to, to kleję? Można byłoby na samej formie bez tej części próżniowej to robić, ale bałem się po pierwsze, że nie uzyskam tak równomiernego, tak równomiernej siły nacisku na całej długości, żeby wszystkie te warstwy ze sobą były sklejone, a po drugie bałem się, że to raz, że ten klej będzie wypływał, będzie się to rozjeżdżało na boki, jednak jest sześć warstw tych, tych jesionowych, bo to jest jesion wszystko, deseczek, że tak, bo według mnie bezpieczniej i, i pewniej, że, że to wszystko się będzie trzymało, że nie będą się nigdzie szczeliny robiły między tymi warstwami. I tutaj znowu podłączam próżnię, już po, na początku część powietrza wyciągnąłem, wygiąłem, podłączyłem znowu i teraz już na maksa wyciągam, żeby maksymalnie to było ściśnięte zarówno próżnią, jak i ściskami. Ściski bardziej trzymają kształt, ale mimo jej, ich ilości, które, którą widzicie, bałem się, że po prostu będzie to pofalowane, a, a przy worku próżniowym jednak jest bardzo jednostajny, duży nacisk na calutkiej powierzchni. No i tak wy-, wygląda wyjęte z formy pierwsza noga, czyli połowa za nami. Worek rozcinam, można go użyć jeszcze raz, ale tutaj on gdzieś tam mi się pozahaczał, więc tak wolałem rozciąć. Tak to wygląda. No to była połowa dopiero tego, bo teraz robimy drugą, dokładnie taką samą. Za drugim razem już mi to troszeczkę szybciej poszło, no bo człowiek już wie, czego się spodziewać. Jak widzicie, sześć warstw tych jesionowych listew. Wsadzamy do worka, zaklejam go. No tutaj nie było pokazane, jak odciągam powietrze. Tą podstawą do stołu wyginam. Najpierw tak z grubsza, chwytam ściskami i już spokojnie mogę formować to na tej formie. <laughs> Formować na formie trochę dziwnie brzmi. No i ściski, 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 ściski. Ale tak jak mówię, nawet widziałem, że te ściski, mimo że są tak blisko siebie, już bliżej się nie da, to między nimi ten materiał nie był dociśnięty. I teraz dopiero po podłączeniu próżni, pompy próżniowej, to zostało sprasowane na całej, na całej powierzchni. To jest góra ścisków.
I mamy drugą połówkę do uwolnienia z worka. No i tak wygląda tak jak, jak pierwsza. Postanowiłem wyrównać krawędzie, nawet nie dlatego, żeby one już na gotowo, bo tutaj jeszcze to będzie zmieniany kształt tego, tylko żeby mieć punkt odniesienia o właśnie do tego, co widzicie, czyli do trasowania linii, dzięki którym będę zwężał ku górze właśnie te nogi, bo takie, żeby nie były takie klockowate. Musiałem pokombinować, jak to zrobić, ale naj, najwygodniej to było po prostu zagłębiarką ustawiać w, na takiej małej piramidce, żeby ta, ta szyna się nie, nie kiwała. I po cztery cięcia na każdą nogę, czyli osiem cięć. Tak jak widzicie, u góry więcej, schodzi nam do zera, mniej więcej do momentu, kiedy zaczyna się zaginać. No i kolejny etap, trzeba to ze sobą połączyć. Pomyślałem o połączeniu tak zwanym zakładkowym, chyba tak się nazywa, że połowę materiału jest z każdej strony zebrane, ale tutaj musiałem się nakombinować, jak to w ogóle ustawić, żeby móc trasować sobie te linie, więc do ścisku wsadziłem taką deskę, na deskę to położyłem, stoję tutaj na krześle, żeby one były prostopadle do siebie i trasuję tam w miejscach ich przecięć, czyli linię, gdzie mam wybrać materiał. No i w, w tej części, którą teraz, o, widzicie, gdzie muszę wybrać od strony, od góry. Jedyne, co mi przyszło do głowy oprócz ręcznych narzędzi, to właśnie, właśnie zagłębiarka, gdzie po prostu metodycznie, linia za linią, nie muszą być idealnie się pokrywać, bo, bo tam jeszcze będę wybierał yy, strugiem, o, to tutaj widzicie, no ale większość materiału było usunięte zagłębiarką. Trochę łatwiej jest z częścią, gdzie trzeba tą połowę wybrać od spodu. No to jeszcze wyrównuję krawędzie, bo przy, przy wybieraniu od spodu mamy do tego łatwiejszy dostęp, więc zakładam tarczę typu dado do, do piły stołowej. Przykładnica kątowa, ustawiona oczywiście na dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt stopni. Tutaj sobie trasuję dokładne linie, te, które wcześniej były nacięte, żeby mi przechodziły na, na krawędź przednią, żebym mógł sobie ustawić do ostrz. O, i dobra. To pierwsze tutaj wybranie było odrobinkę za wysokie, potem je obniżyłem, tak widzicie, te kolejne są niższe, więc to jedno było za wysokie, ale tego nie będzie widać. To jest przymiarka. Wszystko pasuje idealnie. Teraz muszę tylko przyciąć końcówki tych nóg, bo teraz jest to łatwiej zrobić, póki nie są sobą sklejone. Tutaj jest to z takim sposobem zupełnie niegodnym naśladowania. Sobie tylko zrobiłem taką tymczasową przykładnicę do stołu prostopadłą, żeby cięcie też było prostopadłe do, do podstawy, ale to nie miało podparcia z tyłu przy cięciu ukośnicą, więc trzeba bardzo, bardzo wolno to było cięte. Było mocno przyspieszone tutaj, ale to cięcie nie było zbyt bezpieczne, od razu się przyznaję do tego. Póki mam dostęp taki wygodniejszy przed sklejeniem, to jeszcze przeszlifowałem wewnątrz na miękkiej gąbkowej podkładce szlifierką. Jeszcze będzie szlifowane, ale po prostu chciałem chociaż z grubsza, póki miałem lepszy dostęp. No i teraz klejenie, to akurat żaden problem.
Jeden ścisk wystarczy i nam się to trzyma. Póki tam to się klei, to możemy zacząć robić taką dekoracyjną e, kroplę, <laughs> drewnianą kroplę wody, dziwnie to brzmi, która będzie mm, trzymała ze sobą te nogi, na której będzie stał blat. To wszystko jest ten sam jesion, te same deski jesionowe, które, które na początku obrabiałem. Tnę je po prostu na różnej długości kawałki, żeby powstał takie coś w rodzaju piramidy, stożka. Tu nie miałem żadnych wymiarów, nie miałem tego nigdzie rozrysowane, to zupełnie na czuja. Nigdy czegoś takiego nie robiłem, w ogóle nigdy nie toczyłem nic. Mam tokarkę, oprócz takiego mikrouchwytu do szafki nocnej, który ma dwa centymetry, to nie toczyłem, więc od razu mówię, <laughs> że absolutnie się na tym nie znam. To, co będziecie widzieli, jak będę, będę toczył, jest niegodne naśladowania. Dłuta też mam takie raczej dla głupich, czyli z węglikowymi ostrzami, bo raz, że nie czuję się na siłach używać takich prawdziwych, porządnych dłut czy, czy noży do, do toczenia, poza tym nie umiem ich ostrzyć, więc wolałem wybrać coś bezpieczniejszego. Takie dłuta czy noże z, z, węg- z ostrzami z węglików spiekanych, z węglika, yy, tak naprawdę wszystkie działają jak, jak zdzieraki, więc one nie, nie, nie mają takiego pięknego wykończenia jak, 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 jak takie noże do mis czy inne. No ale no, mam to, co mam, czułem się tak bezpieczniej, więc jako pierwsze toczenie na pierwszy ogień po prostu zobaczycie, jak to poszło. Tak naprawdę tutaj żadnego planu, jaki to ma mieć kształt, konkretnie nie miałem. Po prostu wymyślałem to na, na bieżąco, bo no, nawet nie umiem takiego czegoś rozrysować. Także to bardzo spontanicznie powstał ten kształt. Tutaj widzicie takie pierwsze zgrubne, zgrubne zdzieranie, żeby w ogóle mieć koło w przekroju. Dopiero potem móc coś zacząć formować. Trocin oczywiście jest gigantyczna ilość. Mam swoją maskę, która mi została kiedyś z pracy z żywicą, więc do tego się jak najbardziej przydała, bo no, kto nie toczył, to, to sobie nie zdaje sprawy, jaka ilość tego leci wszędzie. No i jak już mam to w miarę doprowadzone z, do, do, do kształtu okrągłego, to mogę zacząć formować. Krawędź z jednej strony u góry będzie taka przypłaszczona, żeby łatwiej było mm, wykonać potem miejsce na połączenie z tymi nogami. Natomiast tutaj po prostu staram się wykonać jak najbardziej płynny kształt z taką kroplą na końcu, którą miałem w głowie po prostu jako pomysł. I tutaj o, właśnie ją wycinam. No i tak już wygląda finalnie. To jest szlifowanie.
Odkurzanie <laughs> gigantycznej ilości trocin. Tam wcześniej tak już trochę odkurzyłem. Możemy ściągnąć naszą, naszą kroplę. Tutaj, gdzie był kieł, yy, lekki, lekki szlif. Ja nawet nie wiem, czy jak się nazywa, ani czy dobrze zrobiłem, że podkrę-, przykręciłem z drugiej strony tą taką metalową rozetę, tak, to takie okrągłe coś na śrubę. O, co właśnie teraz odkręcam. Czy można było to zrobić na kle zabierakowym, chociaż to jest na tyle, to jest bardzo ciężkie, więc wydawało mi się to bardziej stabilne. No i teraz potrzebuję, co robię? Ścinam z czterech stron na szerokość nóżek płaskie powierzchnie, żeby mieć gdzie przykleić właśnie te, te nasze wygięte nogi. Tutaj sobie pomagam przyklejaniem takich y, listewek z M D F-u, żeby uzyskać y, no, jakąś powierzchnię, taką do przykładnicy mogę przyłożyć i żeby wszystko to było do siebie prostopadłe i równolegle, naprzeciwko i, i, i po bokach. No i teraz tutaj zwykłym klejem do drewna, trochę się nakombinowałem, jak to ścisnąć. Łączę tą naszą kroplę z podstawą. W końcu wymyśliłem o taki sposób, że to po prostu listwy to ściskają, a ściski ściskają listwy, bo tutaj wszędzie są łuki, wszędzie są zaokrąglenia i te ściski po prostu zjeżdżają, zjeżdżają gdzie chcą. A że tutaj jest łączenie długich włókien do długich włókien, to tutaj żadne wzmocnienie nie było, nie było konieczne, bo to jest naprawdę bardzo silne połączenie klejowe wtedy. Tutaj ośnikiem zaokrąglam wszystkie, wszystkie krawędzie. Tutaj bałem się cokolwiek robić frezarką. Raz, że jest ta kropla, dwa, że tutaj jakieś wyrwania były dużo bardziej prawdopodobne, to nie jest, yy, więc bałem się frezarki, więc wszystko, wszystko ręcznie ośnikiem zrobiłem. No i przyszła pora na blat. To jest jeszcze jeden kawałek tego samego jesionu, tylko no, na początku go nie doszacowałem, że jeszcze przecież blat jest, nie pomyślałem o tym. To ma około czterdzieści pięć milimetrów po obróbce. Rozcinam to na, na pół, dlatego raz, żeby blat był cieńszy, bo tutaj gruby blat by wyglądał trochę klockowato, a po drugie chciałem uzyskać mniej więcej efekt takiej rozkładanej książki, więc te deski po rozłożeniu są na prawo-lewo. Najpierw sklejam jedną połowę blatu, potem drugą połowę po trzydzieści centymetrów, żeby móc puścić to przez grubościówkę, po prostu dla wygody. I no, teraz jest druga połowa i potem te dwie połówki już łączę w blat, który po prostu jest tylko jedna linia klejenia, której muszę pilnować, żeby mi się nic nie poklawiszowało, nie poschodkowało i jest dużo łatwiej uzyskać płaską, przynajmniej mi jest łatwiej uzyskać taką płaską klejonkę z dość cienkich desek, bo to ma jakieś dwadzieścia jeden do dwudziestu dwóch milimetrów grubości, więc jak dla mnie to jest dość cienkie na klejonkę. No i wycinamy teraz okrąg dzięki mojemu bardzo przyjemnemu cyrklowi. Tu mam taki frez pozytyw, negatyw, żeby z obie strony góra, dół były ładnie wycinane. <clears throat> Przepraszam. Bardzo jest fajny, ma dwunastomilimetrowy trzpień. No, wycinanie okręgu to żadna, żadna filozofia, tylko rura jest wkurzająca, przydałoby się gdzieś powiesić pod, podwiesić pod sufitem.
Póki mam ten zamocowany centralny punkt tego, tego cyrkla, wymierzam sobie, gdzie jak będzie podstawa i mogę frezarką wyfrezować kieszenie właśnie na te nóżki. Oczywiście trzeba bardzo pilnować głębokości, żeby przypadkiem nie przefrezować na drugą stronę, więc po frezowaniu od okręgu trzeba pamiętać, żeby przestawić głębokość. Tutaj sobie poprawiam dłutem oczywiście, bo te zaokrąglenia po, po frezach są jakie są. No i teraz frez trzydzieści stopni do podcięcia blatu. Moim zdaniem takie frezy powyżej czterdziestu pięciu stopni, czy tam poniżej nawet, raczej, bo trzydzieści stopni, dużo efektywniej wyglądają, bo to podcięcie jest głębsze i sprawia wrażenie lekkości blatu, a tutaj najbardziej mi na tym zależało, także to jest podcięte mocno, żeby ten blat wyglądał na jeszcze cieńszy niż jest w rzeczywistości. No i szlifowanie z gąbką, taką grubą na, na szlifierce, bo tutaj te wszystkie łuki, żeby nic nie wypłaszczyć przez przypadek, bo to by nam cał-, popsuło cały efekt. Klej epoksydowy dwuskładnikowy, który po prostu do tych y, kieszeni wyfrezowanych sobie nakładam. No i do tego wejdą końcówki naszych, naszych nóg. Tutaj ciężko było mi wymyślić jakikolwiek sposób na wzmocnienie tego jeszcze większe, ale klej epoksydowy plus te kieszenie to nie bardzo ma to prawo gdzie w, w jakikolwiek sposób ruszyć się w którąś stronę. Do wykończenia rubio dwuskładnikowe koloru Cotton White. On najlepiej się sprawdza na dębie, ale ten kolor mam już w salonie, więc po prostu, żeby pasował do innych rzeczy, mi się mi bardziej odpowiadał. On po nałożeniu bezpośrednio wygląda tak dziwnie jak farba, bo on dość mocno barwi, ale potem nadmiar zbieramy szmatką czy ręcznikiem i już ten kolor robi się dużo przyjemniejszy, a te miękkie części drewna są wybarwione. No i tak naprawdę tyle. Tylko szybka polerka i stolik gotowy. No roboty było <laughs> więcej niż, niż to wygląda na filmie, bo te procesy naprawdę były długotrwałe. Poza tym robiłem to pierwszy raz, więc nad każdą rzeczą się zastanawiałem trzy razy. No ale efekt jest taki. Bardzo dziękuję wszystkim za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach. Jestem y, otwarty na, wszyst-, na, na, na krytykę. Chwalcie, karćcie mnie i do zobaczenia. Cześć, pa.